Jak wykazać, że taki ciąg jest ciągiem e, arytmetycznym? Nauczymy się dzisiaj w tym krótkim e, tutorialu. Zobaczcie. Dla przypomnienia jest taki wzór, że środkowy wyraz to jest inaczej a plus c na dwa. To jest sobie równe. I my to wiemy po prostu z definicji, że środkowy wyraz to jest inaczej suma tych dwóch mm, pierwszego wyrazu i następującego po nim dzielone na dwa, czyli to jest średnia arytmetyczna, w sumie stąd też nazwa, nie? E, powiązana z naszym ciągiem arytmetycznym. Dla nas b to jest ten, ta trójeczka, natomiast z prawej strony będziemy mieć jeden przez pierwiastek z trzech plus dwa, także sama trudność tego zadania wcale nie będzie polegała na tym, żeby pamiętać o tym wzorze, ale jest on bardzo ważny, także zanotujcie sobie go, przez dwa. B to się równa a plus c na dwa. E, ok, jak to możemy policzyć? Przemnóżmy sobie to wszystko razy dwa póki co, dla ładniejszej postaci. Dla ułatwienia przenieśmy też wszystko, co znajduje się z prawej strony na lewą, czyli sześć odjąć cztery to będzie po prostu dwa, odjąć ten pierwiastek z trzech, no i z prawej strony zostanie nam jeden przez pierwiastek z trzech plus dwa. I teraz, czy możemy na tej podstawie już tutaj stwierdzić, że tak, to jest arytmetyczne, wykazaliśmy, że lewa strona jest równa prawej, spełniona jest ta własność? No, wcale nie, bo to jeszcze nie przypomina nam lewej strony, przynajmniej nie powinniśmy być tego pewni. Jak usuwało się niewymierność w przypadku, kiedy mamy pierwiastek i do pierwiastka jest jakaś dodana inna liczba? Musimy domnożyć na wzór skróconego mnożenia ze znakiem przeciwnym, czyli na pierwiastek z trzech minus dwa. I to jest mega istotna kwestia tutaj, bo jeżeli sobie tak przemnożymy i umiemy usuwać niewymierność, to zobaczmy, w mianowniku, w mianownikach wychodzi nam iloczyn i to jest trzy odjąć cztery, czyli przez minus jeden jakby, bo mamy wzór skróconego mnożenia. Usuwanie niewymierności jest u nas na kanale, także też sobie możecie zerknąć na to, jeżeli tutaj jest coś za szybko. No i co dalej możemy zrobić? W liczniku zostaje nam to pierwiastek z trzech minus dwa, ale wiadomo, że dzieliliśmy przez minus jeden, więc tak naprawdę będzie dwa, odjąć pierwiastek z trzech. No i super, tak naprawdę to jest zero równe zero, także możemy sobie zapisać lewa strona równa się prawej, spełniony jest ten warunek na ciąg arytmetyczny i zadanie jest zrobione. Jak inaczej można było to zrobić? Oczywiście, jeżeli ciąg jest ciągiem arytmetycznym, to ma stałą różnicę r, więc od środkowego odejmujemy lub od właśnie tego ostatniego też odejmujemy tą samą liczbę i wychodzą nam pozostałe wartości, czyli na przykład od A dwa odejmuję A jeden, I to samo daje nam A trzy minus A dwa, czyli A dwa minus A jeden to się równa A trzy minus A dwa. Pamiętajcie, że jak ja proponuję tutaj u nas na kanale jakieś rozwiązanie, to to nie jest tak, że to jest jedyne. Tak? W matematyce często jest wiele dróg, tylko po prostu często podaję to najkrótsze, najszybsze, ale Wy możecie mieć mm, łatwość albo chęci liczenia w jakiś inny sposób, więc jeżeli macie propozycję innej metody lub chcecie się z nią podzielić, to koniecznie piszcie w komentarzach zapytania, ja chętnie Wam y, dam wskazówki, czy robicie dobrze, czy robicie źle. Super, na tą chwilę mamy zadanie zrobione, wykazane y, zadanie, także po więcej y, zadań z ciągów koniecznie za, musicie nas zaobserwować. Do usłyszenia.